Głównym celem programu Profilaktyka 40+ jest ocena organizacji i efektywności objęcia świadczeniobiorców od 40 roku życia profilaktyczną diagnostyką w zakresie najczęściej występujących problemów zdrowotnych. Trzeba zauważyć, że w związku z pandemią koronawirusa profilaktyka chorób znacznie spadła z powodu m.in. obniżonej zgłaszalności do lekarzy. SP ZOZ w Brzozowie jako jedyny w powiecie także bierze udział w tym projekcie.
Przez ten czas covidowy byliśmy, jak zresztą cała Polska, trochę zamknięci. Natomiast nie możemy zapominać o tym, że powinniśmy się badać i właśnie temu ma służyć właśnie nowy program dotyczący badania osób powyżej 40 roku życia. Bardzo się cieszę, że taki program będzie realizowany. Dziękuję panu dyrektorowi SP ZOZ-u, że wyraził chęć uczestnictwa w tym programie, lekarzom, którzy będą ten program obsługiwać i oczywiście całemu personelowi naszego SP ZOZ-u w Brzozowie.
Program ten jest organizowany przez Ministerstwo Zdrowia. Ma on na celu przesiewowe badanie osób, które, no, powiedzmy sobie szczerze, przez 2 lata miały ograniczony dostęp do służby zdrowia. Dlatego pan minister wspólnie tutaj z tymi wszystkimi przychodniami chce jakby wyjść naprzeciw i zrobić takie badania przesiewowe dla całego społeczeństwa, aby móc we wczesnym etapie wyłapać szereg chorób przewlekłych. I tutaj właśnie wyszliśmy naprzeciw temu, jako jedyna przychodnia w powiecie brzozowskim podjęliśmy ten temat. Jest to bardzo trudny, czasochłonny temat, będzie wymagał on pracy naszego całego personelu <clears throat> średniego, zaangażowania lekarzy, no ale dla dobra społeczeństwa chcemy się podjąć tego trudu i po prostu wdrożyć ten program, no, szczególnie dla naszych tu pacjentów zozowskich, ale on jest również dedykowany i zapraszamy wszystkich pacjentów, nie tylko tych, którzy są u nas zapisani, ale mówię wszystkich z powiatu brzozowskiego.
To nie będzie na pewno jedyny projekt, bo będziemy realizować zdecydowanie więcej tych projektów. Natomiast od czegoś trzeba zacząć i myślę, że to będzie bardzo dobry program.
Przez te 2 lata, kiedy ludzie mieli bardziej utrudniony dostęp, wiele schorzeń jakby rozwijało się i nie było, tak jak mówię, wyłapywane w tym wczesnym etapie. I dzisiaj musimy te wszystkie zaległości, te dwuletnie nadrobić i dlatego pracy jest bardzo dużo. I dlatego ten program, który jest finansowany przez ministerstwo, bardzo dobrze tu wpisuje się w tą akcję i mam nadzieję, że będzie jeszcze wiele innych takich podobnych programów, które no, pomogą poprawić zdrowie naszych mieszkańców.